Martyna Lewandowska-Oliwa, witam w magazynie forBET czwartej Ligi. Działo się w miniony weekend na boiskach Warmii i Mazur. Najwięcej pracy mieli bramkarze, bo aż czterdzieści trzy razy wyciągali piłkę z siatki. Najwięcej bramek, bo aż dziesięć padło w meczu rezerw Stomilu Olsztyn z Olimpią Olsztynek. Zobaczmy skróty wszystkich spotkań. Do czwartej serii gier na pierwszy komplet punktów w tym sezonie musieli czekać kibice ełckiego Mazura. Ich ulubieńcy pokonali na własnym obiekcie Błękitnych Orneta dwa do zera. Wynik ten został ustalony jeszcze w pierwszej części gry. Gola na jeden do zera zdobył Jakub Lewandowski po celnym uderzeniu głową w trzydziestej trzeciej minucie. A pięć minut później wynik podwyższył Dawid Skalski, który wykorzystał sytuację sam na sam z bramkarzem. Podrażnieni dość niespodziewaną porażką w Korszach gracze Mamr Giżycko o kolejną zdobycz punktową walczyli z Pisą Primavera Barczewo. Jednak to goście za sprawą Pawła Kapusty w siódmej minucie gry objęli prowadzenie w tym spotkaniu. sto osiemdziesiąt sekund później do remisu doprowadził Mariusz Rutkowski. Osiem minut przed zakończeniem pierwszej połowy samobójcza bramka Huberta Leszczenki sprawiła, że to gospodarze w nieco lepszych nastrojach udali się na przerwę. W sześćdziesiątej pierwszej minucie wynik podwyższył uderzeniem zza pola karnego Filip Rusiak i było trzy do jednego. Rezultat na cztery do jednego dla Mamr ustalił Mateusz Skonieczka po dwójkowej akcji z Pawłem Dymińskim w siedemdziesiątej trzeciej minucie gry. W Rybnie spotkały się drużyny, które przed tą kolejką miały na swoim koncie po trzy punkty. Delfin podejmował Warmię Olsztyn. W tym meczu kibice zgromadzeni na stadionie przy ulicy Sportowej ujrzeli tylko jedną bramkę, której autorem był Łukasz Wietecha w trzydziestej pierwszej minucie gry. Jeszcze w pierwszej części meczu przed szansą na strzelenie wyrównującego gola stanął Paweł Wiśniewski, ale jego strzał z rzutu karnego obronił Mateusz Leśniewski i to gracze trenera Radosława Wasielewskiego po tym spotkaniu mogli dopisać sobie trzy punkty. Starcie Jezioraka Iława z Tęczą Biskupiec, która jako jedyna nie zdobyła jeszcze punktów, okazało się niezbyt wyrównanym widowiskiem. Iławianie odprawili rywala z kwitkiem, gromiąc go aż siedem do zera. Po niespełna dwóch minutach gry Patryk Czarnota, wykorzystując podanie Arkadiusza Kucińskiego, wyprowadził Jeziorak na prowadzenie jeden do zera. W szesnastej minucie na tablicy widniał wynik dwa do zera po uderzeniu Damiana Tokarskiego. Kolejny gol padł w trzydziestej trzeciej minucie, a jego autorem był Michał Kwiatkowski. Dwie minuty po tym trafieniu bramkę na cztery do zera zdobył z bliskiej odległości Damian Tokarski. Ten sam zawodnik kilkanaście minut po rozpoczęciu drugiej połowy zdobył swojego trzeciego gola w tym spotkaniu. W osiemdziesiątej pierwszej minucie swoją debiutancką bramkę w rozgrywkach ligowych zdobył Jan Miązek, a sześćdziesiąt sekund później po fatalnym błędzie bramkarza Tęczy Arkadiusz Kuciński ustalił wynik spotkania na siedem do zera dla Jezioraka.
W meczu kolejki czwartej serii spotkań lider tabeli Zatoka Braniewo podejmowała dobrze spisującego się jak dotąd beniaminka, czyli Błękitnych Pasym. Gospodarze byli faworytem tego meczu i z tej roli wyśmienicie się wywiązali, lecz początek spotkania nie zapowiadał tego, co później wydarzyło się na stadionie w Braniewie. W siódmej minucie goście za sprawą Michała Nosowicza objęli prowadzenie. Zawodnicy Zatoki na to trafienie odpowiedzieli dopiero minutę przed końcem pierwszej połowy, kiedy to Sebastian Tomczuk skierował piłkę do siatki i do szatni obie ekipy schodziły przy stanie remisowym. Druga połowa to popis skuteczności zawodników Piotra Zająca. Łukasz Wolak zdobył dwie bramki między sześćdziesiątą pierwszą a sześćdziesiątą trzecią minutą gry i zrobiło się trzy do jednego. Na cztery do jednego kwadrans przed zakończeniem meczu podwyższył Oskar Rynkowski. Cztery minuty później piłka po uderzeniu Kamila Graczyka znalazła drogę do siatki i mieliśmy pięć do jednego. Ostatnie słowo należało jednak do Daniela Jastrzębskiego, który w doliczonym czasie gry przypieczętował wysokie zwycięstwo gospodarzy. W Elblągu doszło do pojedynku między rezerwami Olimpii Elbląg i niepokonaną do tej pory Granicą Kętrzyn. Kętrzynianie objęli prowadzenie po bramce z siódmej minuty gry Kamila Szlasa. W dwudziestej minucie do wyrównania doprowadził Karol Styś i było jeden do jednego. Jeszcze w pierwszej połowie rzutu karnego nie wykorzystał zawodnik Olimpii dwa Michał Resel. Gola na wagę trzech punktów dla rezerw Olimpii zdobył Mariusz Bucio cztery minuty po rozpoczęciu drugiej połowy i pierwsza porażka w sezonie ligowym Granicy Kętrzyn stała się faktem. Podopieczni trenera Mariusza Niedziółki w tej kolejce mierzyli się z M K S-em Korsze. Obie ekipy przed tym meczem miały na swoim koncie po sześć punktów i można było spodziewać się ciekawego widowiska. Na pierwsze trafienie w tym meczu kibice czekali do czterdziestej pierwszej minuty. Piotr Błędowski zdobył gola z rzutu karnego dającego prowadzenie gospodarzom. Gdy wydawało się, że pierwsza połowa zakończy się wynikiem jeden do zera, w doliczonym czasie gry Paweł Bociej również wykorzystał jedenastkę i jednocześnie wyrównał stan meczu. Ten gol musiał podziałać niezwykle mobilizująco na zawodników Mrągowii, którzy w pierwszym kwadransie drugiej połowy dwukrotnie umieścili piłkę w bramce Roberta Mielnika. Konkretnie uczynili to Piotr Wypniewski w pięćdziesiątej trzeciej i Mateusz Barszczewski w pięćdziesiątej ósmej minucie gry po długim podaniu Wypniewskiego. Osiem minut później drugie trafienie w tym meczu zanotował Mateusz Barszczewski. Goście byli w stanie jedynie odpowiedzieć golem Mariusza Gąsiorowskiego z dziewięćdziesiątej pierwszej minuty i musieli uznać wyższość Mrągowii w tym spotkaniu. Piłkarską niedzielę z forBET czwartą ligą rozpoczęliśmy od rywalizacji rezerw Stomilu Olsztyn z Olimpią Olsztynek. Efekt dziesięć goli, wynik pięć do pięciu. Strzelanie rozpoczął Szymon Dowgiało w dwudziestej piątej minucie. dziewięć minut później wyrównał Łukasz Duch, wykorzystując płaskie podanie Pawła Szantara. Tuż przed gwizdkiem kończącym pierwszą połowę Sebastian Puszkar zdobył bramkę na dwa do jednego dla rezerw Stomilu.
W pięćdziesiątej minucie po strzale Szymona Raka było trzy jeden dla Olsztynian. Jednak siedem minut po tym golu Dawid Kowalczyk zdobył bramkę kontaktową po dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Gracze Stomilu ponownie odskoczyli rywalom na dwa trafienia po bramce Łukasza Borkowskiego z sześćdziesiątej trzeciej minuty. Dwie minuty później piłkę do siatki skierował Łukasz Duch i mieliśmy cztery do trzech. To jednak nie był koniec emocji w tym meczu. Bramkę na cztery do czterech zdobył Bartosz Dobroński w siedemdziesiątej trzeciej minucie meczu. Jednak na odpowiedź graczy Stomilu dwa nie trzeba było długo czekać. Piłka po strzale Huberta Szramki znalazła drogę do siatki i było pięć do czterech. Ostatnią bramkę w tym spotkaniu strzelił Piotr Żurański i obie ekipy musiały zadowolić się jednopunktową zdobyczą. Drugi niedzielny pojedynek to spotkanie Motoru Lubawa z Polonią Lidzbark Warmiński. Zawodnicy trenera Malinowskiego chcieli przedłużyć serię zwycięstw, zaś goście chcieli odkuć się za niepowodzenie w poprzedniej kolejce, gdzie ulegli na własnym boisku Granicy Kętrzyn. Mecz ten jednak zakończył się remisem jeden do jednego. Wynik spotkania otworzył piłkarz Motoru Lubawa Roman Śnieżawski w trzydziestej drugiej minucie gry. Bramkę wyrównującą dla Polonii zdobył pozyskany przed tym sezonem z Warmii Olsztyn Krystian Oleszko, wykorzystując podanie z głębi pola. Czas na rozmowę z gośćmi w studiu. Dzisiaj szerzej porozmawiamy o Beniaminku z Rybna. Mam nadzieję, że wygodnie rozsiedli się już na naszej kanapie nasi dzisiejsi goście. W studiu ze mną trener Radosław Wasielewski i obrońca Tomasz Chądzyński. Cześć panowie.
Witamy.
Cześć, witamy.
Trzy punkty zapisaliście do ligowej tabeli po spotkaniu z Warmią Olsztyn wygranym jeden do zera. Jak to spotkanie wyglądało? Czy wy jesteście zadowoleni z wyniku, czy z przebiegu? Opowiedzcie nam, co się działo na waszym boisku.
Na pewno wynik jest lepszy niż gra. Dążymy do tego, żeby w tym roku utrzymać się w czwartej lidze i musimy punktować. To jest najważniejsze na chwilę obecną.
Tomek, ty spędziłeś dziewięćdziesiąt minut na boisku. Powiedz, jak z perspektywy gracza wyglądało to spotkanie. Mieliście trochę ułatwione zadanie, bo w Warmii nie było kontuzjowanego Krzyśka Filipka i nie było ich podstawowego gracza Zbyszka Marchlewskiego.
Po pierwsze jestem bardzo zadowolony, że mogłem w końcu zagrać dziewięćdziesiąt minut, ponieważ zmagałem się z dość ciężką kontuzją. Przebieg meczu wyglądał dość ciekawie, ponieważ pierwsze piętnaście dwadzieścia minut zaatakowaliśmy dość mocno. Udało nam się strzelić bramkę, ale im bardziej mecz nabierał tempa, tym Warmia bardziej pokazywała swoje kły. No i głównie ograniczali się na, w kontrataki, ale były te kontrataki bardzo groźne. Niestety ja byłem winowajcą karnego w czterdziestej piątej czy czterdziestej czwartej bodajże minucie i na szczęście Mateusz Leśniewski obronił ten rzut karny. Jestem mu za to bardzo wdzięczny. Będę musiał mu na pewno jakoś to zrekompensować. Druga połówka bardzo ciężka, ponieważ Warmia dysponuje bardzo młodymi zawodnikami, bardzo wybieganymi. W końcówce zepchnęli nas do defensywy, no ale mamy bardzo doświadczony zespół, który, który utrzymał piłkę W ich narożniku, w bardzo kluczowych momentach w końcówce. Przerywaliśmy ich ofensywne akcje, no i udało nam się ten wynik dowieść do końca. Wygraliśmy jeden zero. Z gry nie jesteśmy tak usatysfakcjonowani jak z wyniku. Kolejne trzy oczka dopisane do ligowej tabeli. Po czterech spotkaniach mamy sześć punktów i myślę, że możemy być z tego zadowoleni.
No właśnie, Radek, czy ty przed startem sezonu po tych czterech meczach brałbyś w ciemno te sześć punktów?
Powiem szczerze, że na pewno brałbym, ale też uczymy się tej ligi. Nie wiemy, na jaki zespół trafimy, jak dysponowany, jakimi zawodnikami dokładnie, bo też po nazwiskach można dużo sobie wyobrażać, nie wiadomo, jak to na boisku dokładnie będzie wyglądało. I szczerze mówiąc, po tym, jak zagraliśmy w tych meczach, myślę, że to jest sprawiedliwy układ, że mamy te sześć punktów.
No właśnie, ty mówisz, że uczycie się tej ligi. Sam start rozgrywek z waszego zespołu ani tak dużo zawodników nie odeszło, ani też tak dużo zawodników nie przyszło. Czy ty jako trener masz taką już zdeklarowaną jedenastkę osób, które wybiegają na boisko, czy też jesteś taką osobą, która gdzieś ciągle szuka tych zmian i, i, i różnych, różnych kombinacji składowych?
Powiem szczerze, że na chwilę obecną bardziej e, chodzi tutaj o kwestię kontuzji, jakichś wyjazdów, służb, e, pracy. Chciałbym grać jedenastką, którą mam w głowie, nie zawsze się udaje. Wiadomo, jest to poziom amatorski, ale będziemy się starali. Mamy kadrę dwudziestu trzech osób, także będziemy starali się z każdego korzystać. Tak, żeby każdy był zadowolony i każdy tego doświadczenia łapał.
No właśnie, wy jako trenerzy w czwartej lidze mierzycie się z tym, że to nie jest tak, że to jest praca piłkarzy i te granie, tylko mają swoje sprawy zawodowe, służbowe, rodzinne i czasem to też jest utrudnienie, prawda, kompletując jedenastkę.
Dokładnie, ale mówię, musimy sobie radzić w każdej sytuacji, na każdym meczu byśmy chcieli grać optymalnie, żeby można było dobrać skład typowo z zawodników z kadry z dwudziestu trzech osób. No niestety nie zawsze się udaje, ale każdy jest gotowy do tego, żeby grać.
W waszym zespole jest i młodzież, ale jest też kilku doświadczonych graczy. Tomek, ty zagrałeś pierwszy mecz w tej kolejce w rozgrywek, w całej tej rundzie. Po twojej kontuzji nie ma już śladu. Myślisz, że w kolejnym meczu będziesz miał siłę na dziewięćdziesiąt minut i powiedz, jak ty z perspektywy doświadczonego gracza oceniasz na razie te cztery mecze w wykonaniu waszej drużyny? Gdzieś tam z boku się przyglądałeś i komentowałeś jeden mecz. Także co ty sądzisz na razie o tych czterech meczach w wykonaniu waszej ekipy?
No jeżeli chodzi o kontuzję, to mogę powiedzieć, że zawsze jak wracam do swojego lekarza, to tłumaczy mi, żebym przesiadł się na rower albo na pływanie, żebym już skończył z piłką, no ale jeszcze, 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 jeszcze staram się jakoś tą formę utrzymać.
Ciągnie wilka do lasu.
Na pewno bardzo ciężko jest wrócić po takiej przerwie, ponieważ praktycznie miałem tydzień treningu indywidualnego. Po tym treningu tutaj rozmawiałem z Radkiem, powiedział, że bo mamy też problemy kadrowe tutaj w obronie, kontuzja drugiego stopera. Na tyle, ile mogłem, się przygotowałem. No, na, na pierwszym miejscu stawiałem to, żeby zagrać, na drugim miejscu to, żeby wygrać i na trzecim miejscu to, żeby zejść o własnych siłach, żeby kontuzja się nie odnowiła. To mi się udało, z tego jestem bardzo zadowolony.
No i cieszę się, cieszę się, mam nadzieję, że zdrowie mi pozwoli tutaj pomóc Delfinowi zdobywać kolejne punkty i utrzymać się w tej lidze, ponieważ taki jest nasz, nasz cel na, na, na ten sezon.
No właśnie, a propos ligi, to sprawdźmy, jak wygląda ligowa tabela. Sporo działo się też w klasyfikacji strzelców, dużo padło bramek. Zobaczmy, czy tam też mamy jakieś zmiany. Na czele tabeli forBET czwartej ligi wciąż z kompletem punktów znajduje się Zatoka Braniewo. Trzy punkty mniej od lidera mają Mamry Giżycko oraz Mrągowia Mrągowo. Na kolejnych miejscach znajdują się rezerwy Stomilu Olsztyn, rezerwy Olimpii Elbląg, a także Motor Lubawa, którzy zgromadzili po siedem punktów. Trzy ostatnie miejsca w tabeli okupują Olimpia Olsztynek, Błękitni Orneta oraz Tęcza Biskupiec. Wszystkie te zespoły jak dotąd nie zaznały jeszcze smaku zwycięstwa w tym sezonie ligowym. Kamil Graczyk po raz kolejny w tym sezonie zdobył bramkę i to on z sześcioma trafieniami prowadzi w klasyfikacji strzelców forBET czwartej ligi. Za jego plecami znajdują się Mateusz Barszczewski z pięcioma golami oraz Arkadiusz Kuciński, Daniel Gołaszewski, Cezary Sobolewski, Hubert Szramka i Łukasz Wolak, którzy zdobyli po cztery bramki. Radek, ty wypowiadając się do Skarbu Kibica forBET czwartej ligi powiedziałeś, że ciężko ci wskazać faworyta rozgrywek. Jesteśmy po czterech spotkaniach. Masz już jakiś pogląd na, na tą ligę i upatrujesz jednak kogoś w roli faworytów rozgrywek?
Dalej podtrzymuję swoje zdanie, mogę ocenić czterech dotychczasowych rywali, tak? Na pewno najkorzystniej zaprezentowała się Zatoka Braniewo. Fajny zespół, tak, aktualny lider.
Aktualny lider.
Zobaczymy, może po rundzie jesiennej będzie łatwiej mi podejmować ten temat. Na chwilę obecną mówię, ciężko, bo poznajemy drużyny, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało w trakcie.
Tomek, ty tę drużynę znasz, wiele lat występowałeś na boiskach Warmii i Mazur. Powiedz, jak ty oceniasz na razie ten start ligi, bo rozegraliśmy tylko cztery spotkania, ale czy ty masz jednak swoich faworytów?
No ja akurat swoich faworytów nie mam, bo wiadomo, że w przeciągu lat poznałem tę ligę, grając w trzeciej lidze, grając w czwartej lidze, że ona się rządzi swoimi prawami. Wiadomo, że stawiamy faworytów trzy cztery zespoły, a po pierwszych trzech kolejkach zauważyliśmy, że było bardzo dużo niespodzianek. Ja ogólnie mogę zaznaczyć, że e, oglądając trybun i komentując tutaj z prezesem Guminiakiem e, mecz Olimpii Elbląg z nami, drugiej Olimpii Elbląg, byłem bardzo zachwycony, ponieważ e, gdy dostaliśmy protokoły, e, ujrzałem, że tam gra osiemnastu młodzieżowców, z tego co chyba bodajże dwóch z dwa tysiące czwartego rocznika. E, dość gładko z nami wtedy wygrali. W tej kolejce widziałem, że ograli u siebie Granicę Kętrzyn, również bardzo dobry zespół z bardzo dobrym trenerem, którym miałem przyjemność kiedyś pracować. I ja myślę, że oprócz tych czterech faworytów, którzy wszyscy wymieniają, myślę, że tutaj ten zespół też może liczyć się, może nie do awansu, ale na pewno będzie wszystkim upuszczał krwi, będzie psuł tą krew.
I będzie przeszkadzał w tym, żeby każdy zdobywał komplet punktów w meczu z nimi.
Słuchajcie, sporo się działo w tym, w tej kolejce rozgrywek. czterdzieści trzy bramki. Tutaj chłopaki z W M Z P N u się śmieli, że chyba jakiś rekord padł. Pewnie kiedyś to sprawdzimy i policzymy, czy faktycznie padł.
No niestety my nie poprawiliśmy, my tylko jedno dołożyliśmy.
Słuchajcie, no...
Dlatego uczymy się tej ligi, będziemy wiedzieli, że więcej strzelać. <laughs>
Ale trzy punkty dołożyliście do ligowej tabeli, więc nikt nie będzie pamiętał.
Sytuacje ku temu są, to najważniejsze.
Tak, nikt nie będzie pamiętał o wyniku, będą patrzeć na punkty. E, ta kolejka rozgrywek, czy zaskoczył Was jakiś wynik spotkania? Gdzieś tam śledzicie te wyniki? Byliście może na jakimś spotkaniu przez ten weekend, czy tylko skupiliście się na swojej grze? No a przede wszystkim, czy, czy jakiś wynik Was zaskoczył?
No może Radek.
Przede wszystkim tak, na pewno spodziewałem się, że wyrównany mecz będzie na motorze, tak? Czyli motor z Lidzbarkiem Warmińskim, który zakończył się remisem jeden jeden. Na pewno ta dwójka Olimpia, niespodziankę z granicą Kętrzyn, która też tam ma aspiracje, żeby jak najwyżej w tej lidze być, żeby jakieś tam sobie cele wyższe stawiać. Tutaj myślę, że niespodzianka, też mówię, nie znam do końca drużyny, zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało, e, drużyny Granicy. E, Mamry zgodnie z planem, myślę, że Zatoka też u siebie mocno na swoim boisku. E,
Tomek, a Ciebie zaskoczył jakiś wynik?
No ja tutaj, ja tutaj podtrzymuję swoją wcześniejszą wypowiedź i naprawdę dla mnie był, był bardzo fajny wynik, który zrobiła Olimpia dwa Elbląg z bardzo doświadczonym zespołem, tak jak już wcześniej e, powiedziałem.
Pokonali Granicę Kętrzyn dwa do jednego.
Dokładnie. Pokonali dwa do jednego. No i ja myślę, że, że, że ten zespół mi się bardzo podoba. No, uwzględniając to, że tam naprawdę gra dwunastu, osiemnastu młodzieżowców jest w składzie. Pamiętam, jak wchodziliśmy na przykład my, nasza, na, nasz rocznik do, do seniorów, to naprawdę nie było, nie było łatwo grać. A tutaj chłopcy po prostu wychodzą, grają, zmiany, wchodzi chłopa, chłopiec z dwa tysiące czwartego rocznika, też gra, nie ma, nie ma spadku jakości przede wszystkim i, i to jest fajne.
Nie ma spadku jakości, no to jest.
Fajnego mają trenera, fajnego mają prezesa, fajną mają politykę klubu bardzo, ponieważ no, młodzież od razu gra w czwartej lidze i prawdopodobnie za jakiś czas zobaczymy niektórych z tych zawodników w drugoligowej Olimpii Elbląg.
No właśnie, to pokazuje, że jak ktoś kładzie nacisk na szkolenie, to później ma w czym wybierać i, i ma przede wszystkim tych swoich zawodników do grania.
Dokładnie, szkolenie najważniejsze.
<laughs> Tomek mówi, szkolenie najważniejsze, chyba zostało Ci to po programie Master Coach.
Dokładnie, jak najbardziej.
Słuchaj, a czy Tomek czasem gdzieś tam się wtrąca w trenerskie e, sprawy i relacje, podpowiada coś, czy tylko jest zawodnikiem?
Szczerze, bardziej porozmawiamy tam po meczu, czy na pewno nie ma żadnego wkładu w ustalanie składu, tak, czy taktyki, nie.
No, pewnie jest zawodnikiem.
Jest zawodnikiem i tutaj akurat te proporcje są zachowane, ale na pewno od doświadczonych zawodników też dużo muszę czerpać wiedzę, tak, i podpowiedzi, no co wykorzystam, to wykorzystam, to będzie moje.
Tak, ogólnie staramy się bardziej z boiska, później przekazać Radkowi, jak to, jak to wygląda, gdzie mamy jakieś braki, co trzeba co trzeba zmienić, poprawić.
Poprawić do przodu.
No i
Czyli jest dialog w zespole, to chyba najważniejsze.
Dialog, dokładnie. To nie jest nic dyktowane, tylko wszystko jest na postaci dialogu.
Słuchajcie, czas na typowanie wyników. Pewnie wiecie już, na czym polega e, typowanie w naszym studio. E, sprawdźmy też, kto z kim zagra w najbliższej kolejce. E, pierwszy mecz Pisa Primavera Barczewo, Mrągowia Mrągowo.
ja tutaj bym się skłaniał ku jedynce. E, Obserwuję ten zespół Pisy i naprawdę to jest kolejny zespół, który robi dobre wrażenie. Na pewno przed sezonem e, wielu nie stawiało tutaj Pisę w roli faworyta, ale bardzo fajnie punktuje i trzeba przyznać, że z bardzo dobrymi zespołami.
A ja bym się kłócił.
Radek? <laughs> Dobrze, kłóćmy się.
<laughs> Nie, akurat moim zdaniem e, Mrągowia też e, wzmocniła swoją kadrę. E, na pewno zawodnik, który przyszedł z Motoru Lubawa, e, Junior Bach. Świetny zawodnik, świetny napastnik. No, kilku młodych zawodników i doświadczonych do tego, tak?
Mrągowia dziewięć punktów.
dziewięć punktów. Ta pierwsza kolejka była pechowa, tak dobrze mówię, pierwsza?
Tak, z Beniaminkiem bodajże z Pasymia.
A tutaj dałbym bardziej iksik, wiadomo, to jest jednak Barczewo u siebie, ale moim zdaniem Mrągowia e, będzie mocną drużyną.
Błękitni Pasym Delfin Rybno. No.
No dwójka, no nie inaczej jak dwójka.
A, pewna.
No tu jest, tu
Nie, na
Wiara jest.
jest dwójka i
pewno się postawimy, będziemy chcieli zostawić dobre wrażenie, tak, na boisku.
wiadomo, że tutaj zespół,
To jest mecz wyjazdowy, ale będziemy starali się zrobić wszystko, żebyśmy punktowali.
tak, zespół z Pasymia tutaj też potwierdził, że bardzo dobrze grał u siebie, także będziemy musieli stanąć na wysokości zadania, dać z siebie wszystko, żeby, żeby tam punkty wywieźć, ale jesteśmy tutaj dobrej myśli.
Błękitni Orneta, Mamry Giżycko.
Myślę, że pewna dwójka, chociaż też e, wyniki Ornety i tak zaskakują, mimo że są to porażki, ale widać, że potrafią się postawić każdej drużynie. Mimo wszystko jednak tak moim zdaniem Mamry.
Dla mnie, dla mnie też dwójka, tutaj mój dobry kolega prowadzi Mamry Giżycko, też z Master Coacha, Przemek, Przemek Łapiński.
Też z programu Przemek, tak.
Muszę przyznać, że naprawdę bardzo fajnie poukładał zespół. No i pokazała, siłę, siłę Mrągowie pokazała między innymi pierwsza kolejka, gdzie pojechali do Iławy i z Jeziorakiem, który był stawiany w roli faworyta do awansu i tego meczu, potrafili zwyciężyć.
Tak jest, Giżycko wygrało w Iławie, Mamry drugie miejsce w tabeli, Błękitni Orneta na siedemnastej pozycji, ale już wasz typ znamy. Kolejny mecz, Warmia Olsztyn z Olimpią dwa Elbląg. No i tutaj.
Tutaj jest mecz młodzieży. Trzeba przyznać, że to jest mecz młodzieży, ale pograliśmy z jednym zespołem i z drugim i naprawdę, tak jak już tutaj w programie wielokrotnie powtarzałem, Olimpia dwa Elbląg bardzo fajnie się prezentuje i ja bym się tutaj skłaniał ku dwójce, chociaż widać w Warmii Olsztyn rękę trenera Aziewicza, też miałem kiedyś z nim przyjemność pracować i ten zespół będzie wygrywał, tylko że on musi po prostu nabrać doświadczenia w tej lidze.
Mhm. Radek, a ty co myślisz?
Dwójeczka.
Dwójka. E, Bardzo ciekawe spotkanie. Jeziorak Iława, Zatoka Braniewo. E, Prawdziwy test dla lidera tej tabeli, prawda? Bo oni do tej pory grali z ciut niżej notowanymi rywalami. Jeziorak rozpędzony, drugie zwycięstwo z rzędu, więc jak wy obstawiacie?
Ja myślę, że Jeziorak Iława, z tego względu, że wiem, kto tam jest trenerem. <laughs> Następny kolega z Master Coacha, kolejny Master Coach.
Kolejny master coach.
Widać, że tutaj liga słynie z Master Coachów. Ale wiem, że Wojtek i Jeziorak czekają na takie mecze właśnie, jeżeli gra się o coś. Jestem pewny, że od dzisiaj praktycznie oni już będą podchodzić do tego meczu, będą się przygotować i tam nie wchodzi w grę żaden remis, żadna porażka, tam wchodzi w grę tylko i wyłącznie zdobycie trzech punktów, tym bardziej po tym falstarcie.
<laughs> Znając Wojtka, już analizuje pewnie.
Tak, Wojtek już na pewno tutaj Zatokę przeanalizował, na pewno plan na ten mecz już ma i wydaje mi się, że, że, że ten plan ma dobry i znając go, powinni te trzy punkty wywieźć ze własnego terenu.
Radek, ty w programie mówiłeś, że Zatoka to poukładany zespół. Jak myślisz, jak oni w tym starciu w Iławie?
Poukładane, tak, tylko powiem szczerze, też znam zespół Jezioraka, jednak to jest nasz region. E, wiem, jakimi zawodnikami dysponują, tym bardziej atut własnego boiska. E, jeżeli Zatoka e, zagra mądrze w defensywie i wykorzystają to, co mają, czyli mocne skrzydła, e, no i na pewno doświadczony środek, e, mogą tam ten remisik wywieźć. Jednak też skłaniałbym się bardziej, tym bardziej, że to jest mecz w Iławie, tak? Jeziorak, tak jak Tomek powiedział, jest podrażniony pierwszymi wynikami. Na pewno będą chcieli coś udowodnić, tym bardziej lider, mimo że to jest dopiero czwarta kolejka, ale będą chcieli pokazać, że jednak te miejsce w tabeli im się bardziej należy.
To kogo obstawiamy?
Wszyscy znają Wojtka. Ja jedynkę z takim z podpórką, z X-em, ale... <laughs>
Możecie dać jeden mecz z podpórką. To.
Ja jedynkę bez podpórki jednak, ja tutaj jestem przekonany.
No to damy, co jedynkę z podpórką?
Ja nie. Ja jedynkę, ja się skłaniam ku
Tomek uparcie.
Ale to, jako że ja jestem decyzyjny, to zrobimy z
jedynce.
A, no widzisz.
podpórką. Akurat jeden możemy, to wykorzystamy to.
<laughs> Olimpia Olsztynek, Tęcza Biskupiec.
No tutaj Olimpia w ostatniej kolejce pokazała, że, że umie i pot, że potrafi strzelać bramki na własnym boisku, mimo tego, że Stomil dwa był tam gospodarzem, ale, ale naprawdę mecz, w którym zobaczyliśmy dziesięć bramek, no to bardzo rzadko takie spotkanie e, można ujrzeć. No Tęcza, graliśmy z nią pierwsz, pierwszą kolejkę.
Nie zapunktowała jeszcze w tabeli.
Dokładnie. Na pewno minusem jest to, że oni grają non-stop na wyjazdach. To jest na pewno bardzo ciężkie, ponieważ tam chyba remontują boisko, ale myślę, że tutaj padnie wynik remisowy.
Radek, zgadzasz się?
Też bym postawił na remis.
O, w końcu jednym głosem mówicie. <laughs> M K S Korsze Stomil dwa Olsztyn.
No tutaj M K S Korsze na własnym boisku naprawdę potrafią zdziałać cuda. Przekonaliśmy się, bo oni bodajże zabrały, zabrali punkty Giżyc, Mamram, Mamrom Giżycko.
Tak jest, wygrali chyba nawet.
Także naprawdę tam wszyscy mówią, że jest bardzo ciężkie boisko i tak dalej, no ale wiadomo, ciężkie boisko jest dla obydwu drużyn, nie wszędzie są lotniska. I myślę, że ciężko będzie tu dostosować się chłopakom ze Stomilu. Myślę, że jedynka.
Ja też często wykonuję telefony do kolegów trenerów, rozmawiam o wszystkich drużynach. Też wydaje mi się, że Korsze na własnym boisku powinno zdobyć komplet punktów.
Polonia Lidzbark Warmiński, Mazur Ełk.
No i tu kolejny fajny mecz. Polonia też stawiana w gronie faworytów do zwycięstwa ligi.
Czego na razie nie potwierdza jeszcze, tak?
Czego na razie tak do końca nie
Rozpędza się, ale...
Ale dopięli teraz kolejne dwa transfery i myślę, że rozkręcą się podopieczni Czesława Żukowskiego.
potwierdzają, ale tutaj dokładnie.
Tylko tutaj jeszcze trzeba drużynę zgrać, tak? To nie tylko transfer, ale...
No jest bardzo duże wzmocnienie na pewno te dwa transfery. Co prawda tutaj rozmawiałem z chłopakami, którzy byli teraz na meczu w Lubawie, że Polonia bardzo fajnie grała piłką, a to jednak Lubawa pierwsza zdobyła bramkę. Co prawda z, udało się Polonii wywieźć jeden punkcik, ale myślę, że u siebie będą musieli zacząć punktować, jeżeli chcą myśleć o awansie i niekiedy jak nie z Mazurem Ełk.
Doprowadzili do remisu, nie?
Dlatego dla mnie jedynka.
Granica Kętrzyn, Motor Lubawa.
Tutaj, tak jak już mówiłem, Kętrzyn ma duże aspiracje, jednak znając trenera Malinowskiego, jego podejście na pewno tak zmobilizuje zespół, że wygra, wygra w Kętrzynie, tak? Ma bardzo doświadczony zespół i to jest chyba najbardziej e, drużyna grająca wyruch, wyrachowany e, futbol, tak? Potrafią grać w defensywie, w ofensywie, zrównoważyć to wszystko. Myślę, że Motor powinien zgarnąć trzy punkty.
No, granica ogólnie, jestem tam co jakiś czas na łączach z trenerem, e, czy tam z chłopakami, czy, czy czytamy coś gdzieś w jakichś stronach internetowych. Widać, że nie ma tak dużej kadry jak Motor Lubawa. E, ma tam jakąś piętnastkę tych zawodników, których trener się obraca. Myślę, że dużą motywacją dla Motoru w tym spotkaniu będzie piękny stadion w Granicy, ponieważ tam się wychodzi i się chce grać. E, dokładnie.
Nowy obiekt.
Pokazała to między innymi Błękit, pokazali to Błękitni Orneta, którzy w końcówce zdobyli zdobyć bramkę wyrównującą, wywieźć punkt z tego terenu. Także ja tutaj bym się skłaniał ku remisowi, bądź nawet stawiał tutaj na Motor, bo naprawdę Motor fajnie wygląda. Trener Malinowski na pewno odpowiednio zmotywuje zespół do tego meczu. A co będzie, no to zobaczymy.
Podpórka wykorzystana, także Motor.
Także Motor niech będzie.
Różne mieliście dzisiaj zdania. Dziękuję Wam za typowanie. Tradycyjnie pełną ofertę zakładów znajdziecie na stronie i forbet kropka p l, a w opisie filmu macie link ze specjalnym bonusem do wykorzystania przy rejestracji. Moim i Państwa gościem był Radek i Tomek z Delfina Rybno. Dzięki za spotkanie.
Dziękujemy. Dziękujemy.
We wtorek na profilu W M Z P N na Facebooku rozpocznie się głosowanie na najładniejszą bramkę kolejki. Zachęcamy do głosowania. My widzimy się w poniedziałek o godzinie dwudziestej na kanale YouTube W M Z P N. Do zobaczenia. Tradycyjnie od Forbetu dla Was. Powodzenia w dalszych meczach ligowych.
Dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo, ale widzę, że tu też mamy kolejny szalik.
Też mamy pamiątkę, proszę bardzo.
A to może Dzynkowi od zakola odbija.
Zdjęcie mnie z boiska podobno to jest najfajniejsze zdjęcie.
Najprzyjemniejszy moment w całym meczu.
Zdjęcie.
Pięknie, mamy to.
And action.
Sprawnie, szybko, co?
Hmm?
Nie, bo tu masz lampę, no zobacz.
No czekaj, czekaj powoli.
Poziomo, tak pionowo.
Pionowo.
Nie, no tak to, to musiał tak zrobić bardziej, bo ja takiego nie złapię.
No to będzie widać taką przedłużkę.
O tak. O tak, gitara?
Tak jest.
Czekaj, no.